Łóżko z poduszką, którą możemy sobie wyjąć poprzez zamek, ewentualnie uprać, z powrotem wsadzić. Jeżeli ktoś lubi spać normalnie, nie musi tego robić. Normalna regulacja, tak jak we wszystkich modelach, jest tutaj jeszcze zabezpieczona dodatkowym materiałem, żeby się nic nie przetarło. Łóżko na 8 nogach, czyli bardzo fajnie, bardzo wygodne. Dość wysoko te nóżki stoją, nie za wysoko z tyłu. Kiedy ktoś przyjdzie, usiądzie, na pewno nam się to nie wygnie, nie złamie. Dodatkowym atutem, tak jak wcześniej wspomniałem, pasującym do tego śpiwora jest fakt, że ma odpinany na rzepy materac. Tak jak teraz na jesienne pory jest to bardzo fajne rozwiązanie. W momencie, kiedy mamy lato, są cieplejsze pory roku, wystarczy wyjąć ten materac, zostawić w domu i mamy normalne łóżko. Na daną porę z materacem, żeby było ciepło.